Witamy Was oficjalnie na konferencji prasowej z okazji przedłużenia współpracy sponsoringowej DPD Polska i Tour de Pologne.
Cieszę się bardzo, że to już 5 lat od momentu, kiedy pracujemy z firmą DPD, firma kurierska, która dowozi wszystkie towary do ludzi, dając im wiele radości, wiele satysfakcji. Podobnie jak Tour de Pologne, jadąc przez całą Polskę, jadąc przez prawie 500 miejscowości w całym kraju, ponad 1000 kilometrów przejeżdżamy, też niesie tą dobrą energię. Połączyliśmy wspólnie razem tę energię i firmy DPD, firmy kurierskie i Tour de Pologne.
To dla nas wielka nobilitacja i olbrzymia wartość wspierać coś, co rdzennie jest polskie, ma też charakter globalny.
To jest potężne przedsięwzięcie logistyczne, to jest 20 tirów scenografii, trzeba przewieźć to, rozłożyć, etap się kończy, zabrać, przewieźć dalej i tak dalej, i tak dalej. I ta współpraca cała logistyczna, pomoc przy przewożeniu tych wszystkich materiałów.
Nie wyobrażam sobie, żeby znaleźć, mieć lepszego partnera od właśnie od tych spraw logistycznych, więc rzeczywiście nasza flota, nasze wsparcie powoduje, że wyścig skutecznie może przenosić się z dnia na dzień w różne miejsca i zakątki naszego kraju.
Konferencja z okazji przedłużenia współpracy DPD z Tour de Pologne za nami, więc nareszcie mogę już oficjalnie o tym mówić od dziś aż do samego Tour de Pologne, że DPD już piąty rok z rzędu jest oficjalnym kurierem właśnie Tour de Pologne. Jesteśmy z tego powodu mega szczęśliwi, będzie się działo, więc śledźcie nasze media społecznościowe. Wierzcie mi, warto. Do zobaczenia na trasie!